Siemano, witamy się z wami z Siem Reap.
Siem Reap.
Kolejny odcinek. Nie chcieliśmy was zamęczać tym, jak tu dotarliśmy, bo to była długa podróż. Wstaliśmy o piątej rano, busa mieliśmy o siódmej, jechaliśmy tutaj sześć godzin. No i witamy w kolejnym mieście. A czym jedziemy, to w ogóle jest hit, bo jedziemy takim diliżansem, którym chciałem się na początku już przejechać. Nie wiem, czy już widzieliście na przebitkach, to jest taki motocykl z taką e, jakby przyczepką. O, mniej więcej coś takiego jak tam pan ma, to my mamy takie samo. I tutaj jest gościu z przodu na motorku, elegancko w kasku. I my sobie jak, jak luje siedzimy i, i sobie jedziemy. O, ten pan tak samo ma, nie? Motorek, przyczepka. Bardzo popularny środek transportu tutaj widzę. No nic, to my jedziemy do hotelu, obczajmy, jak ten nasz pokój dzisiaj wygląda. Mamy basen. <laughs> I może będzie okno chyba, nie? Nawet tym razem.
Basen e, oczywiście w hotelu, nie w pokoju.
No, no nie no.
I ponoć jest okno i jak się nie mylę, to jest nawet też taras, więc jest luksus dzisiaj.
W porównaniu do tamtego to... No ale dobra. Yy, jedziemy, zobaczymy, co się wydarzy dalej. No i jeszcze korzystając z okazji, że jedziemy, yy, dopóki pamiętam, to koszt busa, żeby się tutaj dostać z Phnom Penh do Siem Reap kosztował nas trzydzieści dolarów. I to była opcja bardziej premium, bo mieliśmy busa dziesięcioosobowego, z czego e, pół busa było puste, gdzie mogliśmy się rozłożyć. Ja na tylnej kanapie, Sarka na środkowej, no i z przodu e, siedzieli Khmerowie, więc z białych byliśmy sami. Więc bardzo, ale to bardzo komfortowo i do tego bus był, wyobraźcie sobie, elektryczny. <laughs> W połowie drogi zatrzymaliśmy się na pół godzinki, pan go doładowywał szybkim ładowaniem na polu gdzieś. Normalnie stacja ładująca była na polu. Nie nagrałem tego, jak uda mi się, to jeszcze to pokażę, ale ja sam w szoku, nie?
Co do ceny, mogę powiedzieć, że da się taniej, bo jeżdżą też takie duże autobusy. Tylko zależało mi po prostu na czasie, dlatego wybrałam tą krótszą opcję, yy, takim właśnie busem. Dlatego też cena troszkę wyższa, ale jechaliśmy tylko sześć godzin, także
No ale też ze względu na moje gabaryty też dwa metry w małym autobusie azjatyckim, uwierzcie mi, że kolana dostają tak, nie powiem gdzie, że jest koniec świata. A tu naprawdę było turbo wygodnie, nie? Raz na jakiś czas można sobie pozwolić.
Tadam, tadam, tadam. Tadam, tadam. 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 O! No! Szybki room tour, room check. I idziemy coś jeść. Dobra, sto, sto jeden pokój. Zacznijmy od łazienki. To jest na samym wejściu. Łazienka dwa w jednym, czyli prysznic, zasłonka. Jak nie ma zasłonki, to jest po prostu zwykła, zwykła łazienka, ale to już takie rzeczy też widzieliśmy. Aha, nie ma nawet zasłonki, więc bez zasłonki. Po prostu wali się woda wtedy wszędzie, gdzie popadnie. E, okno jest, jest klimatyzacja, również wiatrak. Łóżko, teraz próba łóżka, bo tam to było tak twarde, że się nie spałem. No to już lepiej. Oczywiście lodówka sprawdzamy. Jest wyłączona, ale jest. Okej. Szafa. Safe. Taki, aha, safe, nie safe. O, patrz to, ty Grażyna. Suszara. No i co? No i to tyle. Lecimy zaraz jeść.
Za ten przybytek, dobytek. Zapłaciliśmy czterdzieści euro za trzy noce, z tym, że tej trzeciej nocy nie będziemy tutaj spać, tylko mamy ją przedłużoną, ponieważ mamy nocny autobus, a chcemy się odświeżyć przed podróżą. Czyli liczyłabym to jako dwie noce, no ale płaciliśmy za trzy.
Byliśmy, zjedliśmy, nie pokazywaliśmy, bo było praktycznie to, co wczoraj. E, z dodatkiem e, papaya salad, czyli ulubioną sałatką e, Grażyny. Zapłaciliśmy też niedużo, dziewięć dolarów za trzy dania i dwa napoje. A teraz idziemy wypożyczyć skuter, e, bo jutro e, Angkor Wat z rana, a nie będziemy tutaj się prosić, żeby ktoś nas podwiózł. Też żebyśmy byli, też żebyśmy byli mobilni, bierzemy swojego, swój skuter i po prostu sobie będziemy sami latali. Zaraz się dowiem co, jak i za ile. I wam wszystko powiem. Mamy jakąś wypożyczalnię, która ma wysokie opinie. A, hello. A tymczasem patrzcie, jakie, jakie chmurska tam idą. A ogólnie jest tak ciepło, że to jest nieporozumienie. Jest dużo cieplej, tak nam się wydaje, niż, e, niż w stolicy.
Myślę, że ukształtowanie jakiegoś tam terenu ma tu wpływ na temperaturę.
I teraz wjeżdża z coli. Temperatura.
Temperatura. Ale jest tak, słuchaj, gorąco, że nie, nie chcecie wiedzieć, gdzie leci pot.
Narzekanie level. Rów Mariański przy tym to nic. E, dobra.
<laughs> Nieważne.
To trochę miasta. Co w mieście? Dużo białych turystów, tak jak w stolicy. Nie widzieliśmy ich prawie w ogóle. Oczywiście tych atrakcji typu Pałac Królewski, a tutaj jest bardzo dużo białych ludzi. Bardzo dużo restauracji, takich nastawionych na turystykę.
Myślę, że główny wpływ ma tutaj właśnie to, że jesteśmy przy takiej głównej atrakcji samej Kambodży.
Dokładnie, to jest najgłówniejsza atrakcja, nie?
Czyli tak. Więc dlatego to skupienie turystyczne no jest tutaj, a nie gdzie indziej.
Raczej
Zobaczymy, jak będzie też w innych regionach. Jak będzie dalej.
No, ale tutaj możecie zobaczyć skutery, tak jak tam w stolicy nie widzieliśmy w wypożyczalni, tak jak szliśmy po mieście, to tutaj i skutery właśnie, i lodziarnie, i restauracje, i jakieś właśnie już więcej sklepów z, z pamiątkami. Fryzjer w ogóle obok fryzjera. No, dzieje się tu zdecydowanie więcej. Dobra, mamy dwie. Teraz musimy zlokalizować, która to jest ta nasza, do której idziemy. No i szybkie przejście przez ulicę. Pamiętajcie, nie wolno się zatrzymywać. Trzeba iść, a oni nas wyminą. A tu jest jeszcze jedna wypożyczalnia, tej nie zauważyłem.
Tak właściwie jest wypożyczalnia przy wypożyczalni.
No w sumie tak, jeszcze kolejna i kolejna i kolejna.
My idziemy do tej tu.
My do tej idziemy? Okej, zaraz będziemy pytać co i jak. Takie ładne skuterki.
Dokumentację trzeba sporządzić.
Porządzić, tak.
Dokumentację zdjęciową przede wszystkim. Trzeba zawsze zrobić zdjęcia dookoła e, takiego pojazdu, no żeby was po prostu później no nie okradli, krótko mówiąc, bo każde zarysowanie gdzieś tam.
Też zależy od wypożyczalni, nie?
Tak, my się z tym nie spotkaliśmy jeszcze, aczkolwiek słyszeliśmy wiele opinii, że tak.
Że może się tak zdarzyć. Ale też zauważyłem, że nawet jak już widzą, że robisz zdjęcia, no to oni już nie będą szukać później przyczyny, znaczy ten, jak nie ma czegoś grubego na tym, na, na pojeździe, a jak widzą, że nie robisz zdjęć, no to mogą się pokusić o znalezienie jakiejś ryski i poproszenie o pokrycie kosztów, nie? Okej, tutaj mamy cennik i tak to wygląda. Górne motorki mamy te lepsze za dwanaście dolarów. Yy, rowery mamy dwa rodzaje, za trzy i za pięć dolarów i na dole mamy takie tańsze za osiem dolarów i za dziesięć dolarów. Yy, co by tutaj? To są sto dwadzieścia pięć wszystko i tutaj mamy jedną sto pięćdziesiąt. Yy, wszystko jest w automacie z tego co widzę. Weźmiemy chyba tego klika za dwanaście, tym się fajnie jeździ, my to już kilka razy mieliśmy takie te kliki. Więc pytamy się co i jak. Już mamy wszystko podpisane, ale tutaj mamy takie znaki, pani nam pokazuje. Mówimy, że mamy prawo jazdy oczywiście, ale ona mówi, że te, tych znaków na pewno nie znamy. Przekreślona jedynka rzymska decyduje o zakazie postoju w dni nieparzyste danego miesiąca. Natomiast przekreślona dwójka rzymska decyduje o zakazie postoju w dni parzyste danego miesiąca. Za brak kasku albo za niezapięty kask mamy piętnaście dolarów mandatu. No i takie tam. No idziemy sobie teraz wybrać kask. Kaka kask, Grażyna różowy.
Pan nam przygotowuje skuterek. Dobra, dojechaliśmy do hotelu. Zdjęcia porobiłem przy pani. Pani widziała, że co jest co, wszystkie zdjęcia mam. E, jako depozyt. Pani nie chciała pieniędzy, po prostu zostawiliśmy jej mój dowód, nie? E, osobisty, bo mówi jakiś, jakiś dokument ze zdjęciem. Wtedy przy odbiorze go odzyskamy. Paszportu nie zostawiamy, bo w razie jakichkolwiek problemów to nie wrócimy do, do kraju, nie? Więc lepiej dowód. Najwyżej wezmę po, pożyczkę w Providencie. Idziemy się ogarnąć i będziemy się...
<laughs> Jezus, przepraszam.
Idziemy się ogarnąć i będziemy... Yy, wyjdziemy na miasto. Chciałem wam jeszcze pokazać, bo po drodze spotkaliśmy seven eleven, nasz ulubiony sklep, ale z Tajlandii. Tutaj jest tego tak bardzo mało, że na, do tej pory widzieliśmy chyba trzy, trzy seven eleven i do tego są praktycznie zawsze, jak chodzimy, puste. Mamy takie przyzwyczajenie z tego, z Tajlandii, że jak tam się wchodziło, to zawsze pełno ludzi, bo jest tak bardzo popularny sklep, że się przejść nie dało, a tutaj kompletne pustki. Szukamy tego wąchacza zielonego do nosa, ale chyba tylko w Tajlandii go dostaniemy. A teraz jesteśmy na, na ulicy, która nazywa się Pub Street, czyli tak jak widzicie, jak sama nazwa wskazuje, ulica z pubami. Przyszliśmy sobie tutaj gdzieś usiąść, posiedzieć, pochillować, popatrzeć, jak tutaj życie się toczy, jak się turyści bawią, bo dzisiaj już mamy tak, tak jesteśmy zmęczeni, że Grażyna mi tu pada, osuwa się na nogach po prostu. Więc...
No wczoraj, wczoraj przechodziliśmy sporo. Znaczy pewnie u was w poprzednim odcinku. A no niestety musimy też sobie zaplanować kolejny dzień, zwiedzanie.
Okay.
Także
Byliśmy z Grażynką do pierwszej lepszej knajpy na rogu <laughs> i pani do nas podchodzi z tabletami. Mówię, co jest? I poczuliśmy się przez chwilę jak w Japonii. <laughs> Tam też się zamawiało nieraz z tableta i dostaliśmy każdy swój osobisty tablet. Tutaj mamy menu. U góry mamy kategorię, sobie wybieramy i sobie zamawiamy. Tutaj mamy koszyczek. No jaki bym zakupy robił po prostu w sklepie internetowym. O, dobra, teraz musimy jechać troszeczkę wolniej, bo wjechaliśmy w taką drogę nie bardzo dziurawą. Jesteśmy w największym kompleksie świątynnym na świecie, a ziomek za mną zbiera Pokemony. Zero stopni. Dokładnie w tym miejscu jest zero stopni. To jest miejsce, w którym nagrywali sceny w filmie Tomb Raider.